Ok, przechodzimy do statystyki. Jeszcze jedna uwaga. Przedsiębiorstwa niefinansowe reprezentują znaczącą część rynku przedsiębiorstw, rynku podmiotów, które wykonują działalność gospodarczą na terenie Polski. Poza nimi pozostają podmioty, które pracują w wymienionych przeze mnie wcześniej sekcjach PKD, czyli na przykład w administracji publicznej, obronie narodowej, rolnictwie, łowiectwie, leśnictwie, rybactwie. Natomiast przedsiębiorstwa z kapitałem zagranicznym są podgrupą tych przedsiębiorstw niefinansowych, tak? Czyli przedsiębiorstwa z kapitałem zagranicznym zawierają się w zbiorze przedsiębiorstw niefinansowych. I teraz, jeżeli chodzi o tutaj grupę pracujących na rzecz tego jakby podzbioru, to ja postąpiłam tak. Wzięłam sobie ten zbiór większy, podmioty niefinansowe, grupę osób pracujących i od tej grupy osób pracujących, tutaj nie ma jej, odjęłam tą grupę, tak? I uzyskałam tą liczbę. Czyli grupa pracujących w przedsiębiorstwach niefinansowych powstałaby nam po zsumowaniu tych dwóch wartości, które tutaj pokazuję, tak? Tylko ja sobie po prostu odjęłam. Chciałam uzyskać grupę podmiotów, w których grupę podmiotów klasyfikowanych do przedsiębiorstw niefinansowych, w których nie ma udziału kapitału zagranicznego. Oddzielić to sobie, czyli nie porównywać z całym rynkiem, tylko wziąć sobie podmioty z kapitałem zagranicznym i podmioty bez kapitału zagranicznego i zobaczyć, jak to wygląda. Tak, żeby zobaczyć, jaka jest siła jednych i drugich. I widzimy, tutaj jest w 2010 roku było jeszcze 26%, a w roku 2023 to jest 27,6%. Czyli widzimy, że <clears throat> siła tych <clears throat> przedsiębiorstw z kapitałem zagranicznym względem pozostałych działających na rynku polskim, ona wzrasta, jeżeli chodzi o rynek pracy. Jeżeli byśmy mierzyli siłą, wskaźnikiem osób, które pracują na rzecz tych firm. Czyli jakby coraz więcej jest osób na rynku pracy pracujących na rzecz przedsiębiorstw z kapitałem zagranicznym. No, a tym samym zmniejsza się siła tych przedsiębiorstw, które tego kapitału nie mają, względem nich. Jeżeli zaś chodzi o całą gospodarkę narodową, to Grupa pracujących w przedsiębiorstwach z kapitałem zagranicznym, z udziałem kapitału zagranicznego w ogółem pracujących w gospodarce narodowej jest to w 2023 roku było 14,6%. W 2011 było to jeszcze 11%. Czyli tutaj nam jakby kolejna liczba, kolejny zasób pracujących przemieścił się do przedsiębiorstw z kapitałem zagranicznym i to w granicach 3 i 6%, jeżeli chodzi o cały zasób pracujących w gospodarce narodowej. Jak to wygląda w przypadku tych pozostałych przedsiębiorstw, które udziału kapitału zagranicznego nie mają, a są zaliczone do przedsiębiorstw niefinansowych? Tylko 0,6%. Dlatego, że w 2011 było to 52,4% w liczbie pracujących ogółem w Polsce był udział, natomiast w 2023 53%. Cóż, tak na pierwsze wrażenie, no można by powiedzieć, że przedsiębiorstwa z kapitałem zagranicznym, jeżeli chodzi o ten rynek pracy, one się rozwijają, zatrudniają coraz więcej osób. Natomiast te przedsiębiorstwa, które kapitału zagranicznego nie mają, jakby no, to jest stabilnie, tutaj ten rozwój jest ograniczony. Oczywiście na podstawie jednej wycinkowej statystyki nie można stuprocentowo tego powiedzieć, bo trzeba by zgłębić, a nie tutaj jest na to miejsce, no ale myślę, że w dużej mierze mam rację. Co jeszcze można powiedzieć? Mnie się jeszcze rzuciło w oczy, słuchajcie, drodzy Państwo, że ja to pokażę na podstawie kolejnej tabeli, w której sobie po prostu odłożyłam przyrosty, czyli zobaczyłam, jak zmienia się na rynku pracy ta liczba, tak? To tutaj mamy ten szereg liczbowy i odjęłam sobie po prostu ile było na przykład w 2012 roku osób pracujących. Od tego odejmowałam liczbę z poprzedniego roku, żeby zobaczyć, jak to się zmieniało. I proszę spojrzeć, jeżeli chodzi o pracujących w podmiotach z kapitałem zagranicznym, mamy tutaj niemalże cały czas liczbę dodatnią. O, tak, ona tutaj tylko w 2020 roku zmniejszyła się o 15 811 osób. Tak, zastanawiam się, czy tu jakiegoś tysiąca jeszcze nie ma dodatkowo. Nie, nie ma. Natomiast jest to jakby stabilnie wzrastająca liczba. Wygląda ten szereg dość stabilnie, że tutaj być może są zmiany, bo tutaj nie są odkładane przecież takie bardzo szczegółowe dane.
jak osobowe. Natomiast ten zasób jest stabilny. Nie można tego samego powiedzieć o przedsiębiorstwach niefinansowych, które nie mają kapitału zagranicznego. Spójrzmy, jak duże tu są fluktuacje. 2011 przyrost 121 tysięcy, 2012, 2013 jakby odpływają z tego zasobu, po 100 tysięcy osób odpływa. Tutaj z kolei na przykład z jakiegoś powodu w 2021 przybywa prawie 200 tysięcy osób, tutaj znowu ubywa 70 tysięcy osób 2022, 2023. Tak jakby no nie jest to liczba stabilna, przy czym właśnie ten udział w gospodarce narodowej, w zatrudnionych w gospodarce narodowej jest stały. Natomiast tutaj są duże fluktuacje, duże, nie wiem, może to dużo zwolnień, dużo przyjęć. Coś tutaj się dzieje, nie jest to rynek, powiedzmy, stabilny. Natomiast jeżeli chodzi o gospodarkę narodową, tak, tutaj mamy gospodarkę narodową, no to widać, że przyrost też jest dosyć stały, są dosyć duże przyrosty. Tu ewidentnie widać, <clears throat> prawda, wpływ koronawirusa. Jest zasób pracujących w gospodarce narodowej zmniejsza nam się o 1 milion 330 tysięcy osób, 331 tysięcy osób, prawda? To jest duży zasób, to jest duża liczba, to jest w granicach 8%, 8, 9, nie będę tego w tej chwili liczyć. I tak jak widzimy, tutaj te kolejne przyrosty, czyli jakby powrót do tego zasobu pracujących, no nie został odpracowany do 2023 roku, tak? Bo odpłynęło z zasobu 1 300 000 osób, a wpłynęło jedynie około 400 tysięcy i ponownie tutaj jest odpływ. Czyli coś tutaj się na tym rynku pracy dzieje. Natomiast ja omawiam siłę przedsiębiorstw z kapitałem zagranicznym na tle przedsiębiorstw niefinansowych i tak jak widzimy, tu jest około 15% udział w rynku pracy. Jeżeli mielibyśmy to sobie przyrównać do przychodów, to pamiętamy, że wprawdzie nie możemy tego bezpośrednio porównać, bo tam badane były podmioty, które zatrudniały powyżej 10 osób, no ale ten udział w przychodach był w granicach 35 do 40%. Od 30 do 40% w zależności od tego, jaką statystykę sobie oglądaliśmy.
Czyli przychody w granicach 40%, jeżeli chodzi o cały rynek przedsiębiorstw, a zatrudnienie w granicach 14%. Czy mogłoby to świadczyć o tym, że przedsiębiorstwa z kapitałem zagranicznym są w branżach mniej pracochłonnych? Na pewno świadczy to o tym, że uzyskują duże przychody, ale jednak niewiele osób na tle tych przedsiębiorstw pozostałych, niewiele osób zatrudniają. No to ma oczywiście swoje dobre i złe strony, ponieważ no wiadomo, że z perspektywy, a może ja tej oceny to dokonam w kolejnym odcinku, bo to już mi się 10 minut zrobiło.